Do Stumble Guys dodano nową skrzynkę, a w niej aż 14 nowych skinów. Wszystko to oczywiście z okazji Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Szanse na każdego ze skinów są równe, czyli prawie 4%. A ja dzisiaj specjalnie dla was takich skrzynek otworzę minimum 100, czyli będę musiał wydać prawie 200 złotych. Wy za to totalnie za darmo możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem pod tym filmem, bo jesteśmy już bardzo blisko miliona, więc pomóżcie mi pięknie. Piękne jest też to, że jednego z tych skinów możemy już teraz odebrać za darmo, więc klikam, czekam i mam super fana. No niesamowity skin. Nowe skiny oczywiście nawiązują do Mistrzostw Świata, więc ja jestem ciekaw, czy jest jakiś skin, który nawiązuje do Polski. No bo legendy to mamy brazylijskie, mamy niemieckie i hiszpańskie. O, japońskie nawet. Japonia chyba jakąś wielką legendą piłki nożnej to nie jest, co? Ale jak tak przeglądam te epiki i pozostałe skiny, no to nie. Nawet Senegal jest, a Polski nie ma. A to nie tak, że Stumble Guys to jest gra polskich twórców? To oczywiście nie jest ważne, więc otwórzmy 10 skrzynek. No i zobaczmy, co tu ciekawego uda nam się trafić. Niektóre z tych skinów oczywiście były już w gierce i to na przykład jest dla mnie duplikat. Ja oczywiście chciałbym te nowe i może w te 100 ileś skrzynek trafimy wszystkie nowe skiny. Z Senegala nowego już trafiłem, to już jest naprawdę dobry początek. Mamy też różne emotki, jakieś czerwone kartki, to na przykład też całkiem fajne jest. O, nawet nie ma animacji. Piłka to też coś nowego, dobra, więc powoli trafiamy same nowości. Jak trafimy wszystkie nowości, to pewnie potem nie będzie duplikatów. Płacząca piłka też ciekawa. O, to też jest chyba nowe. Tak jest, italijski troll, włoski troll. Wy koniecznie już teraz napiszcie mi w komentarzu, jak myślicie, kto wygra Mistrzostwa Świata obecne w piłce. We wtorek gra Polska z Meksykiem. Ja myślę, że wygra, nie mam pojęcia kto, bo już dawno się aż tak bardzo nie interesuję piłką, ale napiszcie, co o tym myślicie, to ja to poczytam i może będę wiedział, kto wtedy wygra. No, legenda! Ty, no i najlepsza, brazylijska! Nie no, ja jak byłem kidem, to chyba każdy kibicował Brazylii, to chociaż za moich czasów jeszcze grał Ronaldinho i tak dalej, piękne to były czasy. Argentyna też nowa. Ej, no to trochę tych nowych rzeczy tu trafiliśmy, nie powiem, że nie. Ale z brazylijskiej legendy cieszę się najbardziej. Niestety gemów już nie wystarczy na kolejne 10 kręceń, więc z wielkim bólem muszę zainwestować kolejne pieniądze. No i mamy to, gemy już na naszym koncie, a my oczywiście lećmy z kolejną dziesiątką. Ja tak naprawdę nie wiem, co nawet chciałbym w tych skrzynkach trafiać. Czy mam Anglię? To już chyba jeszcze nie miałem. Nowa, angielska, taka trochę nawet biało-czerwona, no bo ma białą koszulkę z czerwonymi znaczkami, można by powiedzieć. To też chyba nowe. Nie wiem, bo nawet nie ma emotki. Wiem, że nie mam jeszcze niemieckiej legendy i czerwoną kartkę to już mam. A, jest japońska jeszcze legenda, niemiecka i hiszpańska. No byłem bardzo blisko hiszpańskiej. Jakbym trafił wszystkie legendy, to byłbym przeszczęśliwy. No na tym najbardziej mi zależy. No jak na razie bardzo dużo rekina trafiam. O, pan sędzia, byliśmy bardzo blisko legendy, ale pan sędzia jako nowa karta też nie będę narzekał. I tak patrząc po 20 skrzynkach zostały nam już tylko 4 epiki, no i te 3 nowe legendy, więc są duże szanse, że odblokujemy dzisiaj wszystko. Ale żeby to zrobić, lećmy z kolejną dziesiątką.
Nowa animacja prawdopodobnie nam wypadła, chyba jeszcze takiej nie miałem. No i co? I teraz też coś nowego. Ty, okej, no ten lew chyba, czy tam tygrys to byłoby coś nowego, ale nie jest nowe. I powiem wam, że te mistrzostwa będą naprawdę dziwne, bo prawie trafiliśmy Amerykę. Zawsze w wakacje, wiecie, ja jak byłem mniejszym, byłem młodszy, to sobie zawsze wakacje, wiecie, na rowerku jeździłem, mecze oglądałem, nowy skinek. South Korea, bardzo dziękuję. No i wtedy sobie, wiecie, trenowałem, oglądałem mecze, wszystko było super. Nowy skinek. Nowy skinek, trzeba wspominać, wtedy dużo nowych skinków leci. No a teraz tak w zimę, Mistrzostwa Świata, no, Brazylia, to już takie miałem. No w zimę trochę dziwnie będzie to oglądać, ale być może Polacy nas zaskoczą. Mnie na razie zaskoczyły dwa nowe skiny w tej skrzynce. Jesteśmy coraz bliżej celu. Kupmy kolejne 10. No i zobaczmy, pierwsza skrzynka zawsze jest szczęśliwa. No nie, Senegal, a to Meksyk? Meksyko? No to Meksyko to już nie wiem, czy miałem. Wydaje mi się, że to może być nowe. Drugi raz trafiłem Meksyk. A nie, no wtedy to był nowy, bo było napisane, co to jest. Dobra, no to w pierwszej skrzynce faktycznie nam się poszczęściło, a teraz Rekin, Messi, chociaż Messi chyba z dziesiątką gra, nie? O! Mamy to! Japoński robot! No i to mi się bardzo podoba. Jeszcze tylko dwie legendy do końca, a dopiero otwieramy naszą 40 skrzynek. Jeżeli te się dokończą, to naprawdę nie tak dużo. I jak zawsze, totalnie mnie te skrzynki skamowały, no to tutaj, jak widzicie, naprawdę nie mam na co narzekać. Jestem w szoku, że to tak dobrze idzie. No to lećmy za ciosem i otwórzmy kolejne 10, a po otwarciu tej dziesiątki będziemy równo w połowie naszego openingu. 50 skrzynek będzie otwartych. No mówiłem, że zawsze pierwsza oddaję, ale nie tym razem. Może druga odda i wtedy będę... No nie, nie odda. No, co zrobisz? Chyba ostatnie kręcenie do 50 i... No mamy pana sędziego. A, to przedostatnie było, więc jeszcze jedno. Ostatnie kręcenie do 50 prawdopodobnie i trafimy legendę. Niestety, duplikat. I w tym kręceniu nie dostaliśmy totalnie nic nowego. No liczyłem na więcej z tej 50. skrzynki. Zobaczmy jednak, na czym stoimy i w tym momencie brakuje mi już tylko jednego epika, czyli USA i niemiecką legendę i spaniszową, hiszpańską legendę. Naprawdę idziemy jak burza. No to nie ma co się zatrzymywać. Połowa już za nami, więc może ta 51. skrzynka... No, myślałem, że tam jakaś legenda wpadnie, ale w 52 na 110%. Ty! No mówiłem, że 110%, ale znowu duplikat. Powiem wam szczerze, że jak to się tak kręci, to ja w większości widzę... Okej, był teraz lew hiszpański, ale w większości to jest albo brazylijska legenda, albo japońska legenda, którą dzisiaj zresztą już też trafiłem w tym openingu. Sami zresztą widzicie, dwa razy ją trafiłem. No a potrzebuję inne legendy. Znowu nas nie stać na 10, więc trzeba dokupić kolejne 5000 gemów. Niedobrze, Gabi naprawdę mnie kiedyś zabije. No i mamy kolejne 5000, no to wracajmy do openingu. Ja teraz już na nic nie liczę, ja będę sobie tutaj siedział spokojnie i czekał po prostu na to, co los przyniesie, bo wierzę, że w te 40, 39 jeszcze pozostałych skrzynek coś innego niż legendy, którą trafiliśmy 10 razy, trafimy i w tej skrzynce, czuję to. Ty, całkiem blisko byliśmy. <gasps> No...
Tak blisko Niemiec! No cieszyłbym się bardzo. Ameryka, dobra, mamy to, mamy to! Ostatni epik, którego nam brakowało z nowego pakietu trafiony. Teraz już tylko dwie nowe legendy, a dostaję legendę, ale oczywiście brazylijską. Jeszcze jedną, oczywiście, że tak. No ta gra to mnie skamuje. Po raz kolejny dwie legendy i dwie legendy, te, których nie chcę. No ale chociaż epiki mamy z głowy, no bo te dwa tutaj, jak wiecie, były do kupienia, a ja ich nie kupiłem, więc no one nie są z tej nowej oferty. Ale pana lwa niemieckiego i spaniszowego dzika, no musimy trafić. 30 skrzynek zostało. No to kolejna dziesiątka. Proszę! No i mamy! Bardzo dobrze, ostatnia legenda, zostało jeszcze z 25 skrzynek spokojnie, a może nawet otworzymy więcej, żeby już skompletować wszystko. Nie sądziłem, że to się uda, to było, nie wiem, 12 skinów nowych do otwarcia, byłem pewien, że nie trafię ich nigdy, a dzisiaj, no forma mutant. Może Polacy też taką formę będą mieli na Mistrzostwach Świata? Kto wie, trzymam kciuki. Ale ta legenda ładnie wygląda. Już tylko Hiszpania. Więc lecimy z kolejną dziesiątką. Do otwarcia zostało jeszcze 18 pro... Jest! Nie wierzę, jaki ja jestem dzisiaj fartowny. To jest najlepszy opening, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Założyłem sobie 100 skrzynek. To moim zdaniem było mega mało. Patrzę na to, że kiedyś, ostatnio dwa odcinki temu, otwierałem po 700 skrzynek. Trafiłem 12 albo 11 nowych skinów, w tym kilka legend i nawet nie otworzyłem jeszcze 100 skrzynek. No i zobaczcie, jak to wygląda, wszystko odblokowane. Z tego, co też patrzę, to wszystkie te emotki z tej skrzynki również odblokowałem, więc tak naprawdę nie ma sensu otwierać kolejnych 10. Ale jako kibic Brazylii jest sens ubrać ich skina nowego i zobaczyć, czy w gierkach też tak magicznie będę grał w piłkę, jak oni na boisku. To znaczy kiedyś, bo teraz już chyba nie są tacy mocni, co? Cannon Climb, ścigaj się do mety. Wszyscy tutaj grają nowymi skinami, ale takiego jak ja tutaj brazylijskiego króla, to chyba nie ma drugiego, tylko że ten brazylijski król to nawet prostej mapki nie potrafi przejść ostatnio. Chociaż chyba się jednak uda, ale i tak, no nie było to łatwe. Floor flip, ścigaj się do mety. No nie powiem, trochę się martwię, bo tutaj te chłopy to triki jakieś robiły, a ja nie jestem dobry w trikach. O, no i właśnie, zgaduję, że tutaj będzie sporawy problem, żeby tą matkę... Co? <laughs> Żeby tą mapkę jakkolwiek przejść. Nie no dobra, ja stoję tutaj, ktoś inny musi iść tam. Ja nie będę jak zawsze za wszystkich roboty robił. <laughs> Co tu się dzieje? Zaraz nikt tego nie przejdzie, okej? Nie. <laughs> Tam już jedna osoba przeszła, ale reszta to po prostu się... No nie wiem. W końcu! Dobra, jestem dość na czele, więc wydaje mi się, że będę w stanie to przejść, ale to była najbardziej komiczna rzecz, jaką robiłem kiedykolwiek w tej grze. Proszę, żebym ja tylko dał radę to przeskoczyć.
Proszę, nie, dobra, wstań, Manojku, na spokojnie. Dobra, jestem, żyję, dam radę. Sam finał mi wystarczy, ja nie potrzebuję naprawdę dużo więcej. Wygrywać to absolutnie nie chcę. A i teraz tutaj będziemy stali, tak? W nieskończoność. Proszę, jestem, dobra. Pięknie, pięknie, pięknie. Drugi. Przechodzę do finału. To był najśmieszniejszy półfinał w moim życiu. A na finał super slajd, ścigaj się do mety. No to już wiem, że się nie pościgam, bo te spoceńce to potrafią tutaj jakoś skakać, wiecie. Piąte przez dziesiąte. Ja tak nie potrafię niestety. No ale zobaczymy, jak na razie płynę sobie ze wszystkimi. No właśnie, oni tutaj jakoś wskakują. Ty, ja też tak zrobiłem. Nawet nieźle mi to wyszło, tylko tutaj trochę skiepściłem. Potem tutaj sobie wleciał. Nie, no ja już wiem, że ja to przegrom. Ale jeszcze się nie poddaję. Może gdzieś jakiś błąd popełnią chłopaki i dziewczyny. Ty. Tam. No bo już tam prawie na końcu. Ale technicznie jako drugi płynąłem. Jakow Pro MKD wygrywa grę, ale ja jestem bardzo dumny z drugiego miejsca. Wy też powinniście być dumni z moich openingów, z tego jak mi dzisiaj poszło. Stawcie dużo łapek w górę, to jeszcze więcej skrzynek otworzymy w kolejnych tego typu odcinkach. A ja na dzisiaj się żegnam, do zobaczenia w kolejnych rzeczach. Trzymajcie się, pa pa!